Dzisiaj szczególny dzień. Spotkały się bracia. Oba motory V10. No i co jest szczególnego? Szczególne jest numer nadwozia. Zobaczcie. Ten ma końcówkę numeru 10276. A ten ma końcówkę numeru 10271. Po 18 latach spotkały się. 18 lat temu w styczniu wyjeżdżały z linii produkcyjnej jeden za drugim. No i po 18 latach spotkały się w Grodzisku. Jeden jest z Grodziska, drugi z Babimostu. No mają się dobrze. Oba egzemplarze V10. Trochę inna tapicerka w środku, kiera w drewnie. No dla takich chwil warto żyć. Pozdrawiam serdecznie.